Cześć, siemanko, witajcie w drugim odcinku z mojego gospodarstwa. W dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie prasować po pszenicy oraz wykiprujemy tą pszenicę i może jak się uda nam jeszcze, to zaczniemy sianokosy. To tak, bez zbędnego gadania zaczynamy. Tutaj sobie za-, zamknę sobie te wrota. Otworzymy sobie te wrota. Muszę wszędzie potwierać sobie wrota. To tak, zasiadamy do trzydziestki. Wrzucę mu czwórkę, niech szczurki ruszą. Zapomniałem kabinę zdjąć właśnie z niej. Dobra, wysiadamy sobie, odepniemy sobie przyczepę, bo trzeba przodem ją wpychać, bo inaczej nie, nie wepchniemy. Tyłem nie ma najmniejszych szans nawet. Teraz tak zamknę tutaj wrota. Muszę tak sobie to ustawić kamerę, żebym widział, jak cofam. Wezmę, wrócę jedynkę i na jedynce będę próbował. Już widzę, że tak nie cofnę na pewno. Trzeba ustawić inaczej przyczepę. Dobra, skręcamy na maksa w prawo i łamiemy ile się da tylko. Koniecznie tą kabinę będę musiał wywalić z tej trzydziestki, bo w tej kabinie nic po prostu nie widać, nie? On za wysoko siedzi. Kabina jest za nisko sadzona.
Chyba <clears throat> nie uda mi się cofnąć tutaj. Trzeba zobaczyć, czy nie mam przypadkiem tej żmijki. Może jak mam żmijkę, to byśmy żmijkę ten postawili żmijkę tam o. Ale chyba nie mam żmijki, nie pamiętam, czy mam. Nie, nie mam żmijki. Dobra, to ją tak zostawię tutaj. Zaraz wejdę tam zobaczyć i ten. A no tak, nie wejdę, nie wejdę, to nie ma szans nawet. Chociaż bym się nadał tutaj bardziej na lewą stronę. Może bym się zmieścił. Próbujemy się naddać na tą lewą stronę. I teraz na maksa w prawo. Żeby ją od razu łamać. Nie, nie, ono tu nie wejdzie, nie? Dobra, to ja ją tak zostawię, tutaj niech stoi. Jadę trzydziestkę podczepię pod ten, pod rotacyjną, przygotuję sobie już i będziemy Zetorem prasować. Dobra, gasimy trzydziestkę. Idziemy do Zetora. Podczepiamy prasę i jedziemy prasować. Przyczepy tak będziemy musieli opróżnić, bo będziemy potrzebowali ją do tego. No to się nazywa do zbierania kostek w późniejszym czasie.
Ciekawe, czy ja stąd wyjadę z tą prasą. Dobra, jakoś się udało. Jedziemy sobie, skostkujemy tą słomę. Na początku myślałem, jak kosiłem, to na początku chciałem kosić na sieczkarnię, ale myślę, że ten, że jak będę miał krowy, to później się mi się przyda, nie? Ta słoma. O, Zetorek daje rady z prasą pod górę. To co mój z przyczepą. Z przyczepą tym bardziej by nie dał rady. I tak rozkładamy. Opuszczamy. Załączamy, wrzucamy do trójkę i jedziemy. Zobaczymy, ile kostek z sobą będzie z tego pola. Podejrzewam, że z przyczepa będzie. Nie więcej. Taka dobra przyczepa. Jak dobrze się ułoży. Napiszcie w komentarzu, czy mam nagrywać jedną akcję na przykład na całym odcinku, czy nagrywać na przykład trochę tego, trochę tego, trochę tamtego, dwie, trzy lub trzy akcje na jednym odcinku, żeby były. Żeby nie było takiej monotonii.
W następnym odcinku sobie po... sprawdzimy sobie, co gdzie będziemy siali. Bo mam wgranego tego moda Crop Rotation, że on pokazuje, znaczy pokazuje, że się ustala gdzie, gdzie coś się sieje, co nie? I tam można na przykład na dane pole, można na przykład na kilka tych, jak to się nazywa, na kilka sezonów wstawić. Że po kolei na przykład coś będziemy siali na przykład jednego sezonu pszenicę, następnego sezonu żyto i tak dalej, i tak dalej, nie? Będzie tych trochę kostek tutaj, tu trochę będzie tych kostek będzie. No to dobrze. Im więcej słomy, tym więcej darmowego tego nawozu później, nie? Na pola. Czekajcie, strzelę sobie jakąś taką miniaturkę tutaj. Dobra, miniaturkę już mam, możemy jechać dalej.
Z tym zborem to będę musiał co innego gdzieś indziej wymyśleć się. Szkoda, że w farmingu nie da się na, na strych sypać na przykład. To by było zarąbiste. No by się dało luzem na przykład na strych utrzymać, nie? Dobra. O, kostkę wjechałem jeszcze. Trzeba, muszę sobie cofać, bo inaczej nie zawrócę, bo to na sztywnym dyszlu jest. Jeszcze cztery pokosy zostały, to myślę, że sprasujemy, to i będziemy kończyć odcinek, żeby was nie zanudzać. Myślę, że taka akcja Zetor kontra Sipma dobrze wygląda. Trzyma to klimat. Słuchajcie, zabiorę sobie tą kostkę, żeby po niej nie jeździć, bo się rozleci.
Tak myślę, że te kostki to bym może ułożył u tych, u krów z tyłu. Tędy bokiem wrzucał sobie je bocznymi drzwiczkami i je tam układał z tyłu, nie? Pod ścianą. Ale z drugiej strony, jak kupimy, pojedziemy kupić cielaki, to nie wiem, czy te kostki nie znikną, jak oni pójdą na pościelenie od razu, nie? Wszystkie. A chciałbym grać tutaj trochę tak w miarę realnie, żeby było na przykład nie tak, że nawalić T M R-u do fulla, ile tylko się da, tylko karmi się dwa razy dziennie na przykład, co nie? Dlatego mam wgrany Maize Plus i będę starał się właśnie tak robić, żeby karmić dwa razy dziennie. I robić na przykład akcję, że karmimy na przykład jedną akcję zrobimy, że karmimy rano, na przykład na za ileś tam, za jakiś czas zrobimy, że karmimy wieczorem. No i przedostatni pokos już przed nami. Trochę tych kostek wyszło. W następnym odcinku je sobie ładnie pozbieramy. Może jak się uda, to i pozbieramy i ułożymy na tym, na zapolu. A jak nie, to ułożę najwyżej na tym, żeby was nie zanudzać, to postaram się ułożyć je poza tym. Napiszcie w komentarzu, czy mam kostki układać na odcinkach, czy mam układać poza odcinkami, żeby was nie zanudzać tym. Jeszcze zrobię ankietę przed tym, jak to się nazywa, przed tym, jak będę miał je zbierać tutaj, to zrobię ankietę na społeczności, żeby wiedzieć dokładnie, czy ten, czy chcecie taką akcję jak układanie kostek, czy lepiej, żeby poukładać je poza odcinkami, a na odcinku tylko wam pokazuję, że są poukładane. Według mnie po-, może być fajna akcja układanie kostek na zapolu. Dobra, to sobie cofniemy, bo nie wykręcę.
I ostatni pokos, składamy prasę, wyrzucamy resztę kostek i jedziemy. I można powiedzieć, że żniwo mamy zakończone. I przechodzimy do sianokosów. Dzisiaj zaczniemy sobie, może jak się uda, to dzisiaj zaczniemy sobie może jednak kosić tą trawę. A w następnym odcinku najwyżej dokończymy ją i zaczniemy przetrząsać. Tylko że mam Majzę Plusa, to bym chciał zrobić, żeby to wyglądało realnie, to nie od razu, że siano. Tylko na przykład dwa razy byśmy przetrząsnęli. Dobra, wyrzucimy te kostki. Czekajcie, wyciągnę ją z tego. To ostatnie, bo ono nie wypada nigdy. Tu ją położę, o. Składamy prasę i lecimy. Wrzucamy sobie trójkę, zaświecamy światła. Koguta nie zapalimy, bo nie mamy. Na koncie mamy jeszcze dziewięć tysięcy trzysta. To akurat będzie na ten, na nasiona i nawozę, które też trzeba będzie pojechać sobie kupić. W tym, w tym roku wapna nie kupię, bo nie mam. Nawet nie mam tego, pierwsze muszę kupić wapniarkę. Dopiero później będę myślał o tym, o kupnie wapna. A tak myślałem, czy ten, czy kupić tą wapniarkę, czy nie lepiej wypożyczyć ze sklepu ją, tam od chłopaków. Dobra, ładnie sobie zajdziemy. Może tak się uda nam zawrócić. A tam ją wstawię za tego, za kombajn. No będzie lepiej, bo będzie więcej miejsca. Oczywiście jak się uda, jak wejdzie tutaj. Bo nie wiadomo, czy wejdzie. No i elegancko, no wlazła. Teraz tak rozpiąć.
Tu postawię sobie zatorka, bo może się jeszcze nam przyda. Wsiadam do trzydziestki, idziemy, zaczniemy ten kosić trawę. Dobra, lecimy do tego, do ciapka. Czekajcie, sprawdzę, czy trawa mi rosła, bo ten gotowy do zbioru, to git. Zrobimy ciapkiem, zaczniemy kosić trawę. W następnym odcinku może ją skończymy, jak się uda. Czekajcie, muszę ją złożyć. No tu złożona. Wałek podpięty. Czekajcie, sprawdzę sobie ten, czy mamy włączone wygniatanie. Niszczenie plonów jest. Muszę to wyłączyć, bo będzie trawę ugniatało i niszczyło, nie? Dobra, zaczniemy sobie od tej strony. Od tamtego rogu sobie zaczniemy dokładnie. Dobra, odpalamy. Wrzucamy jakąś czwórkę. I jedziemy. Ta trawa, pierwsza trawa pójdzie w siano. Później następna, jak odrośnie, to pójdzie w ten, może w baloty. Poproszę któregoś sąsiadów, żeby przyjechał, sprasował mi. Sprasował i owinął, a ja sobie już to jakoś położę później, nie?
Myślę nad tym, nad zakupnem, nad wzięciem jakiegoś drobnego kredytu i kupieniem tura do trzydziestki i obciążnika jakiegoś, bo tur by nam się przydał. Bo bez tura tak bez nogi. A to może w następnym sezonie wszystko się da ogarnąć. Zobaczymy, jak nam ten, jak pójdą nam uprawy. Po następnych żniwa, na następną jesień. Bo już teraz mam tej jesieni już na pewno nic nie zdziałamy. No bo trzeba szybko ogarniać i szybko obsiewać pola. Jakby słyszelibyście jakieś stuki, puki, to przepraszam was bardzo, ale tu dookoła mam ten blok i sklepy. I mogą się to tłuc dostawcy. Spróbuję piątką, zobaczymy, czy piątką da radę. Nie, piątką za szybko. Napiszcie mi w komentarzu pod tym odcinkiem, czy mam do, czy będzie, mamy, czy chcecie, żeby kończyć kosić na odcinku, czy lepiej, żeby poza odcinkiem wykosić, a na odcinku pierwszy raz ją prze, przetrząsnąć, tą trawę. Też będziemy ten siano w kostki skład-, składować. Tak właśnie myślę, że tutaj na zewnątrz, jak mam ten stół, to bym tu słomę złożył. Bo zapomniałem o tym stogu, że ten, że wcześniej mówiłem, że złożyć u krów, a zapomniałem, że stóg tu mamy. A siano gdzieś na przykład w środku, żeby nie mokło. Czy tu lepiej siano złożyć, a ten, a słomę w środku? Wydaje mi się, że tu lepiej słomę złożyć niż, niż jakieś siano, bo siano jak namoknie, to będzie niedobre dla krów. Wrzucę trójkę, ustawimy sobie na tempomacie dziesięć na godzinę i to będziemy sobie jeździć, będzie lepiej. Dojdziemy sobie do końca tam, do tamtego rogu i ładnie, i ładnie sobie, ładnie zakończymy odcinek. Dobra, trzeba zawrócić.
Już w następnym, tym następnym odcinku zobaczycie na pewno trzydziestkę bez kabiny. Na, na sto procent. Dobra. Poczekamy, żeby ten niech się zatrzyma, żeby nie wysiadać, bo jak już by się urwał, to by był koniec. Dobra, zgasimy ją. I to, to, był, to by było tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapeczkę i subskrypcję, bo to bardzo motywuje. I hej, do zobaczenia w następnym odcinku.